Witam, zapraszam na dzisiejszy trening. Dzisiaj ćwiczymy w pozycjach wysokich i będzie to interwał, czyli trening ze zmienną intensywnością. Ćwiczymy trzydzieści sekund w tempie dosyć intensywnym i szybkim i trzydzieści sekund spokojniej. Co nam to da? Podkręcimy metabolizm, będzie lepsze spalanie i świetne samopoczucie. Zaczniemy od rozgrzewki, krótkiego marszu. Ja jeszcze powiem, że y, interwał, czyli ten trening ma taki fajny bonusik, który się nazywa spalanie potreningowe. Czyli kończymy trening, siadamy, a tu jeszcze się dzieje. Mocny marsz. Pamiętaj, żeby dostosować zawsze tempo ćwiczeń do swoich możliwości. Szeroko. To jest, będzie dosyć intensywny trening, ale prosty. To też jak czujesz, że już puls jest tu gdzieś na wysokości ucha, to znak, że trzeba zwolnić. Luźno. Barki do góry i do tyłu. Góra i tył. Super. Leciutko sobie na razie maszerujemy. Zapracuj barkami górę, dół. Naprzemiennie. Przyda nam się woda. Ręce, spleć nadgarstki. Zrób kilka skrętów tułowia do boku. Popatrz w jedną stronę, popatrz w drugą. Będzie fajnie. Nie zrażaj się. Cztery, trzy, dwa i jeden. Dłonie na biodra, przenieś ciężar ciała z nogi na nogę, bioderka luźno do boku. Trening powinien być fajny, taki, żebyś z chęcią do niego wracała. Bok i bok. Super. Bioderka. Jeszcze zejdziemy niżej, połóż dłonie na kolanka, kolana do środka. Luźnym ruchem, płynnym, pośladki wypchnięte w tył i na zewnątrz. Postaw stopę na podłodze, piętą narysuj kółko. W międzyczasie możesz jeszcze rozgrzewać nadgarstki. Druga noga, postaw stopę kilka razy w prawo, w lewo albo kółko.
To co? Łyk wody i do dzieła. Zacznijmy, może jeszcze tak, zacznijmy od pierwszego ćwiczenia, to będą szybkie nóżki, czyli szeroko rozstawiamy stopy, szerzej niż biodra, lekko ugięte nogi w kolanach, delikatnie pochylony tułów i krótki, szybki ruch, taki przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę, raz prawa, raz lewa, nie? Poczekaj, poczekaj, jeszcze się nie rozpędzaj. Ja włączę interwał, tu włączymy, ok, uwaga. I jedziemy. Szeroko ustaw stopy, dawaj. Mocno pracujemy rękami. Nie, popatrz, palce i śródstopie, pięty oderwane, nie? Tak leciutko, leciutko, ale dynamicznie. Dawaj. To jest to, to szybkie trzydzieści sekund teraz. A następne będzie, ja zaraz powiem, co tam będzie następne. Trzymaj tempo. Jeszcze cztery sekundy. Wyluzuj. Otwórz klatkę piersiową i zrób spięcie na palce. Daj dłonie niżej, żeby nie spinać nie wysoko, tylko nisko. Spięcie. Otwieramy klatkę i zejście. Wdech i wydech. Wdech i spokojny wydech. Mocno ręce w tył. Daj nisko. Barki luźno. Wdech. Uwaga, szybka seria. Boks do przodu i albo biegniesz, albo szybko maszerujesz. Jak możesz jeszcze, jest moc, no to dawaj. Jedziemy. Plecki proste, szybki ruch do przodu. Teraz odrywaj palce śródstopie. To jest szybka seria, dawaj. O, aż zadyszkę złapałam. Jedziemy, jedziemy. Mocno dziewczyny, jeszcze cztery sekundy. Super. Stajemy w rozkroku. Ręce góra i ręce dół. Góra i dół. Rozkrok taki dosyć szeroki. Kolana na zewnątrz. Jeżeli masz problem z kolanami, to po prostu rozstaw nogi i pracuj rękami góra, dół. Góra i dół. Albo zejdź nisko. Uwaga. Hop. Pięta o pośladek. Raz prawa noga, raz lewa i szeroko rozciągamy łokcie do tyłu. Kopnięcie. Prawa, lewa. Jak nie wychodzi z rękami, to daj sobie ręce na biodra. Przyspieszaj. To jest szybkie tempo. Możesz też podskoczyć. Ale dawaj szybko. Hop, hop. Króciutki ruch. Ręce krótko, mocno pięta o pośladek.
Super. W rozkroku, ugięte ręce w łokciach. Góra. Ściągamy łokcie do klatki piersiowej. Góra i dół. Góra i dół. Nogi proste w kolanach. Dół i góra. Oddychaj. Już pewnie lekka zadyszka jest, ale jeszcze przed nami kilka ćwiczeń. Uwaga, szybka seria. Ręce ugięte w łokciach. Prostujemy tak, jakbyś do przodu maszerowała z kijkami, ale dwa razy szybciej. Mocno. Plecy prosto. Dawaj. Spięty brzuch. Mocno, intensywnie. Szybka seria. Na zmęczenie. Oddychaj. <laughs> Dawaj, dawaj, damy radę. No i okej. Stopy na zewnątrz. Lekko ugięte nogi w kolanach i rób taki palcami do środka i na zewnątrz. Łap i łap. Palce do środka. Pięty mam przyklejone do podłogi, a palcami na zewnątrz i do środka. Dorzucimy do tego ręce. Palce, palce. Na zewnątrz, do środka. Hop i hop. Miękko, luźno. Uwaga. Kolano. Raz, dwa, trzy. Kolano. Raz, dwa, trzy. Kolano. Hop. Góra. Raz, dwa, trzy. Kolano. Kolano. Raz, dwa, trzy. Góra. Góra. Kolano. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Kolano. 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 Super. No i teraz ta wolniejsza wersja. Skręty tułowia. Luźno ręce, luźno barki. Taka szmaciana lala. U, luźno, naprawdę luźno ręce. Spokojnie skręcaj na boki. Rozstaw szeroko. Staraj się wyrównać oddech. Spokojnie, jeszcze jedno szybkie ćwiczenie. No i pierwszą serię będziemy mieć za sobą. Prawda, że szybko poszło? Uwaga, robimy przysiad i boks. Przysiad i boks. Hop i hop. Raz prawa ręka, raz lewa. Tempo sobie dostosuj do swoich możliwości. Hop. Przysiad, przysiad, pupa tył. Kolana, chroń. Mocno, tak jakbyś chciał usiąść na krześle. Dawaj, ręka, prawa ręka.
Łyk wody. No, super. To samo teraz będzie. Powtarzamy wszystko, co było. Druga seria. Będzie już troszkę szybciej, bo już wiesz, co zrobić. Zaczynamy. Będą pierwsze, będą szybkie nóżki, nie? Łapiemy oddech. Uwaga. Rozstawiamy stopy. Przenieś ciężar ciała z nogi na nogę. Oderwij stopę. Zrób lekkie spięcie brzucha i pośladka. I jedziemy. Z nogi na nogę. Dawaj szybciutkie, takie króciutkie kroki. Szybkie. Jeżeli nie możesz, czujesz dyskomfort, no to sobie dreptaj szyb-, całą stopą. Przenoś ciężar ciała z nogi na nogę. Dawaj, dawaj. Jeszcze pięć sekund. A, wspięcie. I otwieramy klatkę piersiową. Wdech i spokojny wydech. Plecy proste. Wdech i długi wydech. Zobacz, jak nisko ręce mam. Dłonie. Wdech i wydech. Zaraz będziemy boksować albo w marszu, szybkim oczywiście, albo w biegu. Jak Ci wygodniej. Gotowa? Jedziemy. Plecki proste, boks do przodu. Spinaj pośladek. Możesz się przemieszczać, możesz to robić w miejscu. W miarę intensywnie. Jak już czujesz, że gdzieś tam puls i serce mało nie wyskoczy, zwolnij tempo i przejdź do marszu. Fajnie by było skończyć trening, nie? Damy radę. Szeroki przysiad. Teraz troszeczkę sobie zmienimy. Jedna ręka idzie do góry i powrót. Góra i dół. Nie możesz siedzieć, to sama ręka. Góra nad głową, lekki skłon do boku, kolana szeroko. Oddychaj, nie śpiesz się. Zaraz będą pięty o pośladki. No i szybko. Szeroko, pięta prawa, lewa, jedziemy i łokieć. Hop, hop, przenieś ciężar ciała i dawaj łokcie. Dostosuj tempo do siebie. Może masz jeszcze dużo energii. To przyspiesz. Pięknie. Dajemy. Mocno. Tu się już nie skupiaj na tym, żeby było poprawnie. Tu ma być szybko.
Ręce góra. Nad sobą łączymy i ściągamy łokcie do klatki piersiowej. Tu można zapracować oddechem, czyli wdech robimy wtedy, kiedy ręce idą w górę i spokojny, długi wydech. Wdech i wydech. Wdech i spokojnie wydech. Maszerujemy za chwilę. Ręce ugięte w łokciach, plecy proste, albo lekki bieg i ręce idą do przodu. Popatrz, tu się rusza, a tu nie ma ręki, nie? Albo maszeruj szybko, albo zrób sobie szybki, taki króciutki bieg. Ja zawsze mówię, każdy orze jak może. Dawaj. Na zmęczenie. Będę chuchać, będę teraz dmuchać, bo już czuję, że jestem zmęczona. Świetnie. Palce szeroko, pięty do środka, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz. Ugięte nogi w kolanach, pięty przyklejone do podłogi i można uruchomić jeszcze ręce. Hop i hop. Spokojnie, potrzebujesz wolniej, zrób wolniej. No, fajne tempo mamy dzisiaj. Kolano. Raz, dwa, trzy, kolano. Raz, dwa, trzy, hop. Góra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, hop. Możesz sobie dłonie dotknąć do kolana. Możesz lekko do boku przejść. Tu się nie skupiaj nad jakością, tylko nad tempem. Jak ci nie wychodzi, to zrób kolano za kolanem do góry i też będzie fajnie. Góra. O! No i teraz skręcamy sobie luźno. Lekko ugięte nogi w kolanach, delikatnie spięty pośladek, dociśnięty jeden do drugiego. Skręcam barki, głowa, a ręce luźno. Taka szmaciana lala, tak luźno na boki. Jak skręcasz, to lekko też spinaj brzuch. No i końcóweczka. Przysiad. Boks i boks podwójny. Przysiad. Raz, dwa. Dół. Raz, dwa. Hop. I dół. Raz, dwa. Mocno. Pamiętaj w przysiadzie. Mocno bioderka w tył. Trzymaj. Jeszcze dziewięć sekund. Damy radę. Nie możesz to wolniej, ale do końca. Zaraz będzie woda. <laughs> Woda, dziewczyny. No super. Idzie nam to świetnie.
No i ostatnia seria. Szybkie nóżki, nie? To już jest męczenie dosyć duże. Można robić wolniej, ale staraj się zachować ten interwał, czyli różnicę między jednym ćwiczeniem, że jedno, żeby było jedno szybciej, a drugie wolniej. A jak możesz, to dawaj. Z nogi na nogę. Przenosimy ciężar ciała. Spięty lekko brzuch. Dawaj, dawaj, trzymaj. Jeszcze jedenaście sekund, już teraz mniej. Będziemy za chwilę otwierać klatkę piersiową. O, dłonie przed sobą, opuszczone barki. Spięcie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Hop i luźno. Wdech i wydech. Uwaga. Boks. Boks do przodu, boks w marszu albo boks w lekkim biegu. Króciutko, szybko. Ręce pracują i nogi. Nie możesz, to sobie maszeruj. Albo szybciej boksuj, albo szybciej biegnij. Wow. Dawaj. Super, super, trzymaj. O. No. Siadamy szeroko, kolana na zewnątrz, dłonie oparte na udach. Lekko przenieś ciężar ciała z nogi na nogę i oderwij palce od podłogi. Luźno. Do boku. Boli, to wyżej. Mniejszy rozkrok, plecy proste. No dobra, ręce ugięte w łokciach. Maszerujemy szybkie. Mocno. Pracujemy rękami do przodu. Dawaj. Plecy proste. Trzymaj tempo. Maszeruj, jak nie możesz biegać, ale trzymaj. Aj. O ludzie. Przysiad. Stopy na zewnątrz. I teraz odrywamy piętę raz prawą, raz lewą.
Oddychaj, należy nam się oddychanie. Okej, szybki bieg. Trosze, widzisz, troszkę zmieniłam, nie? Taki szybki bieg albo szybki marsz. Dawaj, jeszcze raz robimy to samo. Chcę docisnąć tempo. Dawaj, ile możesz. Nie możesz, to maszeruj. Pracuj mocniej rękami w przód. Super. Trzymamy. Jest. Zwalniamy. Schodzimy w dół. Leciutko tym razem w dół. Jest taki wdech i wydech. Schodzimy w dół. Wdech i wydech. Góra i dół. Trzymaj. Dokończymy ten trening. Naprawdę będziesz zadowolona. Okej, szeroko, bardzo szeroko nogi. Bardzo szeroko. Przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę. Jak możesz, to zrób jeszcze to intensywniej. Jak nie, to na spokojnie przenoś, odrywaj. A, super, super. Trzymamy to. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dawaj. <laughs> Dobra, połóż ręce na biodra i teraz wypchnij biodro do góry, do boku, przepraszam. Raz prawe, raz lewe. Przenieś ciężar ciała z nogi na nogę i puść luźno ręce. Skup się na biodrach. Stopy są przyklejone do podłogi. Barki idą do góry. Spokojnym ruchem. Szybko, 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 wąsko. Szybko, szeroko. Wąsko. Szeroko. Wąsko. Szeroko. Wąsko. Szybciutko robimy. Szeroko. Wąsko. Szeroko. Wąsko. Łyk wody. I jeszcze na sam koniec zrobimy kilka takich troszkę szybszych. No, pod warunkiem, że jest moc. A generalnie zbliżamy się ku końcowi. Świetnie sobie radzisz. Dawaj.
Gotowa? Uwaga. Szeroko, wąsko, szeroko, wąsko i coraz szybciej. Szeroko, wąsko, szeroko, wąsko. Przyspieszamy. Dawaj, dawaj. Mocno. Szeroko, wąsko. Albo w miejscu zrobisz, albo maszerujesz. Trzymaj to. Super. Dawaj jeszcze. Ale fajnie. O, no dobra. No to teraz luźnym ruchem ręce do boku. Raz w jedną stronę, raz w drugą, z takim przysiadem. Możesz popatrzeć za rękami w górę, albo po prostu zrobić luźny ruch. Bok i spokojnie w drugą stronę. Jeszcze chwilę. Zrobimy jedną szybką przerwę i ostatnią szybką. Uwaga, tu jedziemy. Przysiad, kolano, przysiad, kolano, dół, góra, dół, góra. Pięknie. Pot się leje. Dobrze. Po to się nawadniasz, żeby się lało. Trzymaj. Aj, pupa. Luźno. Dłonie do boku. Teraz dłonie na klatkę piersiową i szeroko. Na klatkę i szeroko. Możemy dorzucić do tego wspięcie na palce. Albo zostać samymi rękami tylko. Luźno barki. Nie za wysoko. Oddychaj. Ostatnia szybka seria. Na maksa, co chcesz, co Ci się najbardziej podobało. Albo szybkie nóżki, albo boks do przodu, albo cokolwiek na zmęczenie. Wiem, że ciężko. Dawaj. Dociągnij. Ostatnie ćwiczenie szybkie i będziemy się rozciągać. Trzymaj. Ja lubię szybkie nóżki, więc robię szybkie nóżki. Dawaj, dawaj. Aj, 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 aj. Jeszcze pięć. Super, trzymamy. Jest. Brawo. Pięknie. Woda i będziemy się rozciągać.
No, to jest moc. Mam nadzieję, że poczułaś te endorfiny. Dotrwałyśmy, dziewczyny, super. Ciężko było. Jak będziesz trening robić drugi raz, będzie dużo lżej. Weź głęboki wdech nosem, ręce do góry i spokojny, długi wydech. Ręce dół. I jeszcze raz wdech nosem, ręce góra i spokojny wydech nosem albo ustami, ale taki długi, długi, tak aż na ostatnich oparach. Ostatni raz. Wdech i luźny wydech. Przechyl głowę na jedno ramię i zatrzymaj przez chwilę. Powinnaś poczuć, że po przeciwnej stronie szyja się napięła i delikatnie ciągnie. Wszystkie ćwiczenia rozciągające na lekkim dyskomforcie, ale nie powinno boleć. Jak boli, to nie rób. Przechyl głowę na drugą stronę i zatrzymaj. Bardzo się cieszę, że nam się udało. Ściągnij brodę do klatki piersiowej. Ugnij ręce w łokciach. Daj, cofnij łokcie w tył, tak żebyś poczuła, że rozciąga się klatka piersiowa, nie? Czyli tu mocno do tyłu. Cztery, trzy, dwa i jeden. Stań w rozkroku. Stopy skierowane do przodu. Przenieś ciężar ciała na jedną nogę, daj mocno biodro w tył. Tam powinnaś poczuć, że rozciąga się z tyłu pośladek i wewnętrzna część tutaj, jeżeli chodzi o nogę, nie? Plecy prosto, głowa przedłużeniem kręgosłupa, trzymaj to. I w drugą stronę. Mam nadzieję, że fryzura się trochę zburzyła. Ja zawsze mówię, że człowiek jak wychodzi taki ładny po treningu, jak wszedł, to trening jest niezaliczony. Trzeba się spocić, zmęczyć i jest okej. Dobrze. Spróbujemy chwycić za kolano. Możesz się przytrzymać ściany, albo jeżeli Ci się uda bez pomocy, czyli kolano do klatki piersiowej, do góry i zatrzymaj przez chwilę. Trzy, dwa, jeden. Druga noga i znowu można przytrzymać się, chwycić i zatrzymać, albo chwycić za kolano.
No jest to trudne po takim intensywnym treningu. Trzy, dwa i jeden. Dobra. Odstaw nogę do tyłu. Taki mały krok. Doklej piętę do podłogi. Wyprostuj w kolanie. Pochyl się. Oprzyj dłonie na udzie i zatrzymaj. Tu powinnaś poczuć, że łydka się rozciąga, nie? Jak Ci niewygodnie tutaj, to możesz puścić ręce luźno albo dać na biodra. Trzy, dwa, jeden i zamieniamy nogi. Odstaw do tyłu daleko, doklej piętę do podłogi, ugnij nogę w kolanie, zatrzymaj ręce na biodra albo ręce na udo. Trzy, dwa i jeden. Pięknie. Stajemy w rozkroku, zrób takie okrągłe plecy garbate i schodzimy w dół. W dół, w dół, w dół, nogi ugięte w kolanach, głowa luźno, ręce luźno. Dotknij dłonią albo skieruj dłoń od jedną do jednej stopy i do drugiej. Luźnym ruchem i pamiętaj, żeby głowa była luźno opuszczona. Trzy, dwa i jeden. Spokojnie i powoli prostujemy się, czyli rolujemy kręgosłup do góry. Plecy są jeszcze okrągłe, barki do przodu. Spokojnym ruchem powoli do góry i na sam koniec obszerny ruch barkami do przodu i do tyłu. Przód i tył. Mocno. Cztery, trzy, dwa i jeden. Super dziewczyny, mamy to, ale była moc. Do zobaczenia na następnym treningu.